14. wyścig tegorocznej rundy Formuły 1 2015 MOD za chwileczkę się rozpocznie. Jak widzicie, pierwsza pozycja w sesji kwalifikacyjnej to jest wielka, wielka sprawa. Myślę, że naprawdę ogromny sukces. Ogromny sukces także dla zawodnika Toro Rosso, czyli Carlos Sainz. Moi drodzy, na drugiej pozycji w kwalifikacjach. To jest coś niesamowitego. Felipe Massa na pozycji numer 3, więc uważam, że dla Williamsa, jak i dla Toro Rosso jest to naprawdę znakomity, znakomity rezultat. Dalej, troszeczkę dalej jest Rosberg, Hamilton, Ricciardo, także Daniel Kwiat. No i my wsiadamy do bolidu. Za chwileczkę nasi mechanicy przygotują już samochód do tego, aby ruszył do wyścigu. No i zobaczymy, co będzie działo się właśnie w Grand Prix Singapuru. Zapraszam bardzo serdecznie na nocny wyścig, który zawsze jest pełen emocji. W tym wyścigu zawsze, zawsze dzieje się bardzo dużo. Przeważnie co wyścig wyjeżdża samochód bezpieczeństwa. No a czy w tym wyścigu wyjedzie samochód bezpieczeństwa? Czy będzie dużo wypadków i kolizji? Przekonamy się już niedługo. Tak więc, jak mówiłem, my na pierwszej pozycji, Felipe Massa jest na pozycji numer 3, jest Daniel Ricciardo na pozycji numer 12, więc bardzo odległa pozycja. No i jest Carlos Sainz na pozycji numer 2. Startujemy do wyścigu Grand Prix Singapuru. Zobaczmy znakomity start Carlosa. No i czy tutaj na pierwszym zakręcie jest już atak, tak więc pięknie, pięknie wystartował ten młody kierowca. No i jest przed nami Felipe Massa trzecia, jednak pozycja dalej, Rosberg na trzeciej pozycji, więc Nico Rosberg zyskuje pozycję na rzecz właśnie Felipe Massy. No i teraz, aby jak najszybciej tą pozycję numer 1 odzyskać. Tak więc jest Rosberg na trzeciej pozycji, tuż, tuż za nami. Musimy tutaj uważać na to, aby nas nie zaatakował. Aj, tutaj kontakt jeszcze z Rosbergiem. Nie widziałem go, że wciska się tak agresywnie. Tak więc przed nami jest Carlos Sainz, my na drugiej pozycji, trzeci jest Rosberg, tam chyba czwarty jest Felipe Massa, jeżeli dobrze widzę w lusterkach, aczkolwiek jest dosyć ciemno i nie da się tego tak doskonale zobaczyć. Tak więc 15 okrążeń tego niesamowicie ciężkiego wyścigu. Tutaj będzie na pewno walka do samego końca, mogę wam to zagwarantować. Tak więc tutaj bardzo blisko jesteśmy już Carlosa. Czy uda się go wyprzedzić na pierwszym okrążeniu? Mam nadzieję, że tak, ponieważ będzie nas ten kierowca na pewno dosyć mocno blokował, aczkolwiek nie chcielibyśmy tutaj stracić po prostu cennych sekund. No i zobaczmy, prawy zakręt, tutaj już wjeżdżamy w sektor, kończymy praktycznie sektor numer 2. Za chwileczkę rozpoczniemy sektor numer 3. No i tutaj już bardzo ciężkie sekcje zakrętów, bardzo blisko, zobaczmy, cały czas to prędkość tego naszego bolidu jest dużo większa. Tutaj jazda pod tym mostem, tak więc pod trybunami.
No i naprawdę, naprawdę cały czas agresywnie, cały czas agresywnie, aczkolwiek widzimy, że blokuje, blokuje, no i jeszcze jest Nico Rosberg, atakuje Nico Rosberg tutaj Berta, a i tutaj kontakt jeszcze, zobaczmy, no i tam z tyłu Nico Rosberg traci pozycję na rzecz Hülkenberga, spowodowaliśmy kolizję, ale to była walka. To była walka, która wydaje mi się, że była całkiem, całkiem sprawiedliwa. No i uczciwa, trzeba przecież z tymi zawodnikami jakoś sobie dawać radę. Ricciardo dopiero dziewiąty, Rosberg czwarty, Hülkenberg trzeci, Games BERT na pozycji numer 2, pierwszy jest Carlos Sainz. To jest niesamowite, to jest naprawdę niesamowite, to jest niesamowite, że tak młody kierowca, no i w takim ciężkim wyścigu potrafi tak dobrze jechać. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Carlos Sainz tutaj blokuje znakomicie, no jednak jest przed nami cały czas, chociaż tutaj się wciskamy, zobaczmy, jest pozycja jednak druga, jednak druga, tam cały czas Hülkenberg z Rosbergiem atakują. Zacięcie, cały czas tam starają się uzyskać jak najlepsze pozycje. No ale tutaj widzimy, że ani BERT, ani Carlos no nie chcą tej pozycji oddać. No i tutaj bardzo ciekawy zakręt, który był bardzo ciężki, zmieniony został na ten troszeczkę łatwiejszy. No niestety był bardzo ciekawy, aczkolwiek wydaje mi się, że mógł stanowić duże zagrożenie. No i tutaj widzimy Hülkenberg cały czas na trzeciej pozycji, nie odpuszcza, Rosberg dopiero czwarty, tak więc przy takim zakończeniu wyścigu, chociaż jest to chyba niemożliwe, bylibyśmy przed Rosbergiem w klasyfikacji generalnej, czy jednak, chyba jednak za nim ze stratą tam małej ilości punktów. Teraz ta strata to 11 punktów, więc całkiem spora. No i zobaczymy, jak będzie tutaj, jak będzie radził sobie przede wszystkim ten młody kierowca przed nami. Tutaj bardzo blisko zbliżamy się, niesamowicie kontakt jeszcze z Carlosem. Zobaczmy uszkodzone przednie skrzydło w samochodzie polskiego kierowcy. Drugie okrążenie, za chwileczkę rozpoczniemy okrążenie numer 3, tam z tyłu cały czas walczą Rosberg, Hülkenberg, tam jeszcze chce cały czas powalczyć Felipe Massa, zobaczmy, jest Rosberg bardzo blisko. No jednak tutaj nie zaatakuje na tej prostej, jest Ricciardo szósty, przebija się znakomicie do przodu nasz rywal, ale w rywalizacji tak naprawdę nie będzie to najważniejsze, ponieważ, moi drodzy, ja w zespole Red Bull Racing jeździł w kolejnym sezonie nie będę. Zobaczycie, w jakim zespole będę jeździł, nie będę wam tego mówił, będzie to mała niespodzianka. Tak więc musicie się uzbroić w cierpliwość. Tutaj widzimy, atakuje, a i przyblokował nas niebezpiecznie, oj, niebezpiecznie to wyglądało. No tutaj musimy, jest jeszcze atak, ale za szeroko, zobaczmy, jest, wciska się Hülkenberg, ależ pięknie to zrobił, niesamowicie zaatakował Nico Hülkenberg, ależ tutaj agresywnie, no to naprawdę się ceni, bardzo dobrze, bardzo dobrze pojechał Nico Hülkenberg, bardzo agresywnie, aczkolwiek bardzo, ale to bardzo efektownie. No i jest Hülkenberg na pierwszej pozycji, drugi jest BERT, trzeci jest Carlos Sainz na pozycji numer 3. No i dzieje się w wyścigu bardzo dużo manewrów wyprzedzania, bardzo dużo walki i ataku, bardzo dużo blokowań.
No i tutaj widzimy, że atakuje BERT po raz kolejny. No nie da się ukryć, że wyścig jest ciekawy, że wyścig naprawdę bardzo dobrze się zapowiada. Tutaj widzimy kolejny prawy zakręt. Kończymy za chwileczkę sektor numer 2. Rozpoczniemy sektor numer 3. Jest trzecie okrążenie tego wyścigu. No i tutaj myślę, że będzie jeszcze się działo. Bardzo blisko jest Hülkenberg. No tutaj będzie na pewno walka do samego końca. Zobaczmy, będziemy tutaj na pewno atakować, chociaż jest ciasno, jest ciasno niczym w Monako. Będzie atak, zobaczmy. Jest tutaj kolejny prawy zakręt. Teraz powinniśmy się znaleźć w dużo lepszej sytuacji, ale jednak Hülkenberg dużo lepsze wyjście z tego zakrętu. No ale mimo wszystko Carlos Sainz tam z tyłu cały czas, cały czas jest bardzo wysoko. Na trzeciej pozycji, stracił tylko dwie pozycje. Jest system DRS, jednak Rosberg, nie, jednak Felipe Massa trzeci, ależ niesamowita historia. Zobaczmy, Felipe Massa trzeci, Rosberg czwarty, więc Sainz traci tę pozycję, no i trudno się mówi, ale Rosberg po raz kolejny trzeci, jest BERT pierwszy. Oj, zmienia się w tym wyścigu, zmienia się w tym wyścigu bardzo dużo. No i tutaj naprawdę trzeba przez cały ten czas uważać na to, co się robi, co się robi właśnie z tymi zawodnikami, czy jesteśmy w stanie utrzymać pozycję. Zobaczmy za chwileczkę, troszeczkę, aj za szeroko tutaj wyniosło nasz samochód, jest pozycja numer 2, Hülkenberg przed nami, Rosberg trzeci, no cały czas walczymy. No i tutaj naprawdę jest ciekawie, aczkolwiek wydaje mi się, że Rosberg nie chce ryzykować, że Rosberg tam z tyłu cały czas tak czeka, czeka, aż coś się wydarzy, aż ktoś popełni błąd, ale nie, aj tutaj blisko ściany, no to było niebezpieczne, ale poradziliśmy sobie całkiem nieźle. Druga pozycja, czwarte okrążenie tego wyścigu, no i tutaj wciskamy się i chyba nie będzie jednak lepszego wyjścia z tego zakrętu. Zobaczmy, czy uda się wyprzedzić Hülkenberga, który jedzie oczywiście w Force Indy, jednak nie, jednak się nie uda. Chociaż tutaj jeszcze atakuje, tam widzimy Rosberg, ich tam chyba jest jeszcze Vettel, więc cały czas kierowcy, którzy jadą z tyłu, naprawdę chcą tutaj tą pozycję mieć jak najlepszą. No i cóż mogę powiedzieć, czwarte okrążenie tego wyścigu, więc nie ma co na razie skracać, nie ma co na razie skracać, ale spokojnie przyjdzie na to czas, przyjdzie na to czas. Nico Rosberg, który jak widzicie jedzie na trzeciej pozycji, jest liderem klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata Kierowców Formuły 1. No a my jesteśmy na pozycji drugiej, tak myślę, ale jest to pozycja numer 2, Rosberg atakuje, jednak się nie uda. Jest to pozycja numer 2, tracimy około, czy ja wiem, 11 punktów, jakoś tak, chyba 11 punktów do właśnie Nico Rosberga. Jenson Button, najlepszy czas okrążenia.
No i ta przewaga tego właśnie Rosberga nie jest jakoś bardzo duża. Tak więc przed nami jeszcze jest Japonia, przed nami jeszcze jest Rosja, przed nami jeszcze jest Brazylia, Abu Dhabi. Tutaj widzimy, wciskamy się, czy się uda? Jednak chyba nie. Za chwileczkę powiem wam, jakie są jeszcze wyścigi. No i tutaj będzie ciekawie, będzie na pewno atak. Jest pozycja przed Hülkenbergiem, znakomity atak. Tak więc jest Japonia, jest Abu Dhabi, jest Brazylia, jest jeszcze Rosja, czyli 4 wyścigi. Więc jeszcze jednego wyścigu mi brakuje. Zobaczmy jeszcze tutaj atak. No, bardzo niebezpiecznie. Tak więc jeszcze jednego wyścigu mi brakuje, nie jestem wam teraz w stanie powiedzieć jakiego. Tak więc może nie mówmy teraz o tym, jakie wyścigi jeszcze pozostały, ponieważ nie do końca pamiętam właśnie tego jednego wyścigu. Singapur to jest 14. wyścig, a jest ich 19. Tak więc, tak jak mówiłem, nie jestem teraz przekonany, ale nieważne. Hülkenberg drugi, trzeci jest Rosberg. Po tym okrążeniu, już w sumie po szóstym okrążeniu będziemy wjeżdżać do alei serwisowej. Tak więc będziemy wymieniali opony, a także, moi drodzy, będziemy wymieniali przednie skrzydło. To jest bardzo ważna informacja, ponieważ będziemy tutaj na pewno w tym wyścigu chcieli oczywiście wyjechać przed Rosbergiem i przed Hülkenbergiem, tak więc za chwileczkę zobaczycie, jak będzie wyglądał pit stop właśnie w wyścigu Grand Prix Singapuru. Jest Massa drugi, Hülkenberg trzeci, chyba Rosberg pojechał dalej, więc zobaczmy, na którym miejscu będziemy w tym właśnie po wyjeździe z alei serwisowej. 13 kierowców w stawce. No i tutaj wydaje mi się, że jesteśmy przed kierowcą Mercedesa. Zobaczmy jednak Nico Rosberg w alei serwisowej, jesteśmy przed tym kierowcą, więc znakomicie. No i wyjeżdżamy na pozycji numer 4. Dokładnie tak, pozycja numer 4. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie to wszystko wyglądało. Moi kochani, na ósmym okrążeniu tego wyścigu, kiedy jesteśmy na pierwszej pozycji, wyjeżdża samochód bezpieczeństwa, tak więc coś tam z tyłu się ewidentnie stało. Już mamy 12 kierowców w stawce. No i tutaj 10. okrążenie tego wyścigu, kiedy to już samochód bezpieczeństwa zjeżdża do boksów po wymianę opon. Tak więc tutaj tak naprawdę będzie bardzo, bardzo ważne, aby pamiętać o tym, żeby, no jak dobrze wiecie, wystartować bardzo dobrze, kiedy będziemy mieli już zieloną flagę. Za chwileczkę safety car powinien zniknąć. Jest już tutaj, widzimy safety car w alei serwisowej. No i rozpocznijmy za chwileczkę restart wyścigu.
Tutaj będzie on niezwykle, niezwykle ważny. Startujemy, zielona flaga, tak więc tutaj myślę, że naprawdę, naprawdę powinno być dobrze. Zobaczmy, jest kolejne okrążenie, okrążenie numer 11, jest Rosberg, atakuje jednak, jest przed nami Nico Rosberg, ależ tutaj pięknie się wciska BERT, ależ piękny atak, zobaczmy, jesteśmy na pierwszym miejscu, więc jest Rosberg drugi, Massa pozycja numer 3, pięknie, Felipe Massa jednak drugi, oj, oj, pięknie Felipe, no to mi się podoba, pięknie Felipe Massa. No więc dublet kierowców Williamsa jak na razie się szykuje. No ależ to pięknie, pięknie wygląda, no cudownie, po prostu, czyżby to był trzeci w sumie wyścig w tym sezonie, kiedy to kierowcy Williamsa byliby na pierwszym i drugim stopniu podium. Oj, byłoby cudownie. Ważne jest, aby Felipe Massa podniósł się w klasyfikacji generalnej. Tego mu życzę, ponieważ chciałbym zdobyć taki mega, mega dublet z właśnie Felipe Massą. Nie wiem, czy jest to możliwe, ale przecież ostatni wyścig w tego sezonu w Abu Dhabi jest podwójnie punktowany. Gdyby kierowca Ferrari, Boże, kierowca Williamsa, kierowca Ferrari kiedyś Felipe Massa zdobył 50 punktów, no bardzo by się podniósł, a gdybym ja na przykład walczył z Rosbergiem o Mistrzostwo Świata, musiałbym po prostu być przed nim. Ależ się dzieje w tych wyścigach. Bardzo, bardzo ciekawy sezon. Naprawdę bardzo dużo ciekawych sytuacji, tak więc dużo się dzieje. Zobaczymy, jaki będzie kolejny bolid. Moi drodzy, nie będę wam tego mówił, ale będzie na pewno bardzo fajny team, więc team, którym już kiedyś jeździłem, to wam powiem. Więc Rosberg pozycja numer 3, Massa drugi. To jest na pewno bardzo duży, bardzo duży plus. Jakże się cieszę, że przecież w tak ciężkim wyścigu dwaj kierowcy Williamsa naprawdę znakomicie sobie radzą. Tak więc moi kochani, rozpoczynamy już ostatnie okrążenie tego wyścigu. Po raz kolejny tutaj widzimy Rosberg, no i tam z tyłu coś się stało, uderzenie chyba Felipe Massy. Felipe Massa bez przedniego skrzydła w wyścigu o Grand Prix Singapuru, ależ dramat kierowcy Williamsa, no coś nieprawdopodobnego, naprawdę wielki, wielki dramat tego kierowcy, wielki dramat kierowcy Williamsa. Szkoda mi Felipe Massy, ponieważ znakomity wyścig, tam zaraz kierowcy powinni sobie z nim poradzić. Jest już Hülkenberg na trzeciej pozycji, Rosberg drugi, więc ostatnie okrążenie tego wyścigu naprawdę tutaj, no cóż mogę powiedzieć, niesamowity pech właśnie dla Felipe Massy, niesamowity pech dla Williamsa. Dobrze, że my bronimy tego honoru, dobrze, że my jesteśmy na pozycji numer 1, Rosberg drugi, trzeci jest kierowca chyba Toro Rosso, jest to Carlos Sainz. Czyżby to był niesamowity, niesamowity rezultat tego kierowcy, nawet przecież punkty w takim wyścigu byłyby czymś znakomitym, albo pierwsza piątka byłoby po prostu wielkim marzeniem takiego młodego kierowcy.
No i zobaczmy, jest Rosberg. Rosberg, który chyba już nie będzie chciał zaatakować, chyba już Rosberg odpuści, nie będzie chciał popełnić błędu. Myślę, że to będzie tutaj taki sektor, którym będzie straszył, będzie chciał wymusić błąd, aczkolwiek nie będzie ryzykował. Tak więc ostatni, trzeci sektor wyścigu Grand Prix Singapuru. Tego wyścigu naprawdę się bardzo bałem. Bałem się, że będzie tutaj bardzo niebezpiecznie, że po prostu wydarzy się zbyt dużo na moje umiejętności. Ale wydarzyło się na tyle dużo, że po prostu dałem radę i poradziłem sobie z tymi ciężkimi sytuacjami. Tak więc 15 okrążenie kończymy. Moi drodzy, kończymy, ależ tutaj jeszcze za szeroko uślizg samochodu, jeszcze będzie Rosberg atakował, jednak się nie uda. Uff, no to było niebezpieczne, to było niebezpieczne. Rywal Ricciardo dopiero 10, Felipe 8, niestety, niestety Felipe 8. Gdybym to ja jechał, pewnie bym ich przyblokował. No ale niestety jest pozycja numer 1 Max Verstappen jednak trzeci, a Carlos Sainz pozycja numer 6, Felipe Massa 8, Marcus Ericsson 9 pozycja. Tak więc Rosberg drugi. Jesteśmy na drugiej pozycji w klasyfikacji generalnej, tracimy tylko 4 punkty. Ricciardo jest na czwartej pozycji, Felipe Massa traci tych punktów aż 86, ale myślę, że się podniesie. Zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w Japonii. Cześć!